W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Maryjo, nasza kochana Mamo, dziękujemy Ci za czas tych rekolekcji i chcemy odkrywać to, jak Ty jesteś przy nas, przy każdym z nas, każdego dnia. Chcemy rozważać tajemnice różańcowe i przytulać się do Twojego serca, przytulać się do różańca. Maryjo, ucz nas się modlić.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków.
Na wieki wieków. Amen.
Kochani, kontynuujemy naszą przygodę, naszą wyprawę i dzisiaj dla Was zadanie, które może nie być też takie łatwe wcale. Cóż dla Was dzisiaj przygotowaliśmy? Przygotowaliśmy dla Was takie różne nazwy. Co to są za nazwy? Co to są za rzeczy?
Kraje.
To są kraje.
Geografia.
Australia, Austria, Turcja, Indie i Kolumbia. Waszym zadaniem będzie tak ułożyć te kraje, żeby pierwsze litery każdego z kraju, czytane w kolejności, pewnej kolejności, którą musicie odkryć, której się musicie domyśleć, dały nam nazwę tego miejsca, które dzisiaj odwiedzimy. Jak widzicie, kraje są bardzo różne. I to jest pytanie, jak to ułożyć?
Nie alfabetycznie. A, A, B, C, D, nie.
Nie, bo to wtedy by było A, I, K, T, A, I, K, T. Nie ma czegoś takiego.
To może na przykład wielkością kraju.
Może weźmy mapę.
Największa są Indie czy Australia?
Weźmy mapę, bo będzie łatwiej. Indię mamy tutaj. Australię mamy tutaj. Australia jest na pewno większa od Indii. Czyli gdyby tak patrzeć, jak powiedziała ciocia, to by była Australia, czyli A, potem I, potem T, czyli by było A, I, T, Aitka.
A I nie.
Aitka?
Nie.
Brzmi ciekawie, ale nie, niestety nie.
Nie ma takiego sanktuarium.
To popatrzmy jeszcze inaczej, słuchajcie. Polska, pamiętamy, gdzie jest Polska? Polska jest tutaj.
Tutaj mamy Polskę. I teraz te kraje pozostałe, zobaczcie, gdzie one będą. Australia już pokazaliśmy, że jest tutaj. Indie pokazaliśmy, że są tu. Kolumbia jest tutaj.
Kolumbia jest tutaj. Duża.
Turcja jest...
Tu.
Szukamy, szukamy Turcji. Tu jest Turcja.
Turcja.
A Austria będzie trochę problematyczna, bo ona jest gdzieś tutaj troszkę zasłonięta.
Zasłonięta.
Macie jakiś pomysł może? One są w różnych miejscach,
Ja mam, że jedne są tak daleko, a drugie są tak bliziutko.
a drugie są tak blisko. To spróbujmy tak, jak powiedziała ciocia, czyli pomyślmy, że na przykład zaczniemy sobie od Austrii, bo ona jest blisko, czyli będzie A, potem T,
A.
Turcja?
Też
potem K,
coś nie. Akt, akta i...
Atk, Atk?
Nie, to wujek, nie, to nie to.
Nie, to może odwrotnie. To zacznijmy od Australii.
Tak.
Że jest najdalej.
Australia jako pierwsza, bo jest
Aha.
Tak.
najdalej od Polski. Potem będziemy mieli Kolumbię, bo Kolumbia jest druga w odległości, Australia jest wyraźnie dalej.
Kolumbia. Mhm.
Potem będą Indie, bo Indie są bliżej.
A, są coraz, to się zbliżamy się. Aha.
Później będzie Turcja, bo Turcja już jest całkiem blisko, właściwie częściowo na tym samym kontynencie.
Mm.
No i na końcu jest już blisko naprawdę, żeby nawet dojechać samochodem, Austria. I jakie teraz mamy pierwsze litery w kolejności czytane?
Akita. Akita. I to jest to, wujek.
Akita.
To jest to.
I to jest strzał w dziesiątkę, słuchajcie.
Tak?
Dzisiaj będziemy podróżować do Akity. A Akita jest w Japonii.
Akita jest w Japonii. Jest w Japonii, zobaczcie, jest dokładnie
Jest naprawdę daleko. W Japonii na wyspie Honsiu.
tutaj mamy, zobaczcie, Akitę.
Na wyspie Honsiu mieści się to sanktuarium. Gdybyście chcieli się tam dostać, powiem Wam tak, sprawdzałem znowu, jak to zrobić i wydaje mi się, że najłatwiej, ale wcale nie szybko, samolotem. 19 godzin, zgodnie z tym, co sprawdziłem. Także w sumie nie jest to aż tak długa podróż, no ale samolotem 19 godzin lecieć to już jest nie lada wyczyn. Także zapraszamy Was.
A ciocia nas przeniesie.
To uwaga, przenoszę Was, słuchajcie, teraz do Akity.
Opowieścią.
W Akicie mamy sanktuarium Matki Bożej Apokaliptycznej. Matka Boża w Akicie wybrała sobie klasztor sióstr służebniczek Eucharystii. I jest tam, słuchajcie, kaplica, w której modliła się siostra Agnieszka. Modliła się przy otwartym tabernakulum. I wydarzyło się coś cudownego. Przepiękne światło wydobywało się z tabernakulum. Siostra Agnieszka tak bardzo czuła miłość do Pana Jezusa, było jej tak cudownie w tej kaplicy. To zjawisko się, słuchajcie, powtarzało. I też tam znajduje się figurka. Figurka Matki Bożej, która słynie takimi cudownymi znakami, ponieważ ona też biła takim światłem, jakie wydobywało się z tabernakulum. Też na prawej dłoni tej figurki Maryi ukazał się znak krzyża, taki krwawy.
On potem zniknął. Też ta Matka Boża, słuchajcie, przez 6 lat płakała. Ta figurka przez 6 lat płakała. I też wydobywał się z tej figurki taki piękny zapach, tak to było nazywane, że figurka się poci zapachem lilii i róż.
Pięknie.
Także niesamowite miejsce i niesamowite do nas przesłanie, jak ważna jest dla nas Eucharystia, Pan Jezus i Maryja.
Tak, bo Maryja zawsze mówi, chodźcie na mszę, idźcie tak na Eucharystię, uczestniczcie w Eucharystii, módlcie się na różańcu, te dwie rzeczy. Także dzisiaj, tak, wezwani do tego, zabieramy się za pracę plastyczną pod tytułem, co to jest? Kto wie? Ministranci, ręka do góry, dalej raz, dwa, raz, dwa, tutaj odpowiadamy, co to jest? Czy to jest tabernakulum, o którym mówiła ciocia Łucja? Nie. To jest monstrancja. I dzisiaj spróbujemy sobie, jak kto ma ochotę, zrobić taką monstrancję. Do tego będziemy potrzebować, <clears throat> myślę, bardzo fajny będzie znowuż ten makaron, o którym kiedyś wspominaliśmy. On się nam też jeszcze na tych rekolekcjach przyda, więc spokojnie możecie sobie zakupić taki jeden taki długi makaron do pływania. Makaron się przyda, rolka, taka cięższa, cieńsza, taka dosyć sztywna, na przykład właśnie po folii aluminiowej, o której wspominaliśmy. Można też folię aluminiową. Stara płyta, ale stara płyta, powtarzam, tak? <laughs> Zapytajcie rodziców, czy ona na pewno jest stara i porysana i nie odtwarza. Albo jak ktoś na przykład niedawno miał urodziny, to tak jak tu na tym, <laughs> to może być, a to pokażę zaraz zresztą, takie po torcie to, co jest od tortu, jak się tort serwuje na takim złotku od razu, to jest bardzo taki sztywny kartonik, taki specjalny od tortu, także to nam się przyda. I teraz zobaczcie, moi drodzy, żeby zrobić, jak widzicie, no nie jest to trudna praca, może być taka łatwiejsza, to robił w ogóle mój syn, także też naprawdę jest to do zrobienia. Można sobie troszkę tutaj pofantazjować, jak tam widzicie tą monstrancję, bo jak pójdziecie do kościoła, czy chodzicie po różnych kościołach i towarzyszycie Panu Jezusowi, gdy jest wystawiony w monstrancji, to też pewnie podziwiacie i też pewnie Was za serce te monstrancje ujmują. W wielu miejscach, w wielu sanktuariach, jak byliście, na pewno to widzieliście. Także co Wam dusza podpowiada? Słuchajcie, to będzie nasz ten główny taki tutaj, to takie kółko główne bierzemy sobie. Nasz makaron tnie tatuś albo tatuś <laughs> najlepiej nożem, tnie na, myślę, takie nieduże kawałeczki, dobrze? Takie gdzieś na przykład. Ja tu wzięłam niebieski, bo akurat taki był dostępny, ale jakby był żółty, bo niebieski próbowałam potem trochę złotkiem zrobić, wiecie, takim psk. Można? Można też ponaklejać, co Wam tam przychodzi do głowy, ale gdyby wziąć żółty, to chyba nie, już tak zaraz, no właśnie, także taki żółty jakbyście mieli, tniemy.
Jak złoto wygląda, ciociu.
Potem znowu tatuś, tak, bo to rekolekcje rodzinne, więc jest nam bardzo potrzebny. Nożem wycina tutaj kawałeczek taki, dlaczego? Dlatego, że nam się to zahaczy. Zobaczcie, widzicie?
Jak szybko, nawet kleić nie trzeba. Raz, dwa, trzy i tyle, ile będzie nam potrzebne i jak nam się podoba. Możemy trochę większe odległości zrobić, nie. Tutaj na środeczek możemy albo sami nakleić coś białego, albo napisać, albo wiecie tutaj to, co jest, to wiecie z czego wzięłam? Z życzeń takich, jak są życzenia komunijne, albo na chrzest, albo można tak się coś tam już gdzieś poodrywało i można sobie, ale najlepiej jak zrobicie sami.
O.
Z tych drucików, które tutaj bardzo łatwo wchodzą, właśnie Jakub podokładał, tak jak się nam podoba tutaj tą ozdobę. Można też tworzyć, bo monstrancje są naprawdę różne, także można i zawijasy jakieś można poprzecinać, na górze krzyż, nie? Fantastycznie.
Mhm.
Dalej, jak mamy tą naszą część rurową, to ona, właściwie to jest bardzo fajne, bo te rurki już same stoją. Także ona już będzie nam utrzymywała tą płytę. I znowu tatuś nacina nam tutaj taki fragment, żeby włożyć tą płytę, żeby nie trzeba było używać kleju, ani drutów, ani... I zobaczcie,
Ale ostrym nożem, żeby się nie rozerwało.
to już tatuś każdy wie.
No dobrze.
To już nie mówmy za dużo. Tu. I to będzie nam tworzyło całość. Fajnie, żeby to nie było srebrne, takie szare, brązowe, to sobie właśnie owiniemy folią aluminiową, tak? Którą najpierw zdjęliśmy, z tego bardzo dużo folii zdjęliśmy.
Mhm.
I teraz tą folią z powrotem owijamy. Niesamowite po prostu te prace plastyczne są fantastyczne. Gdybyśmy chcieli jednak mieli drugą na przykład płytę, albo jakiś taki kartonik, czy ja tu mam kawałek metalu, który będzie tą podstawą, to słuchajcie, można to w ten sposób zamocować, że z innego kawałeczka jeszcze takiego tej pianki wycinam taki koreczek i przykręcam go na przykład śrubeczką, że on będzie stabilnie mi to trzymał, widzicie? Już tego nie pokazuję, ale tak, że można to przykleić oczywiście klejem, ale można też włożyć zwykłą śrubeczką.
Niesamowite.
I potem skleić jeszcze.
To już nawet sami możecie zrobić, tylko żeby tata wiedział, którą <laughs> śrubkę z czego wykręciliście, to znaczy wzięliście z którego pudełka.
To jeszcze lepiej będzie się trzymać.
I tutaj, o tak pięknie. Gdybyśmy chcieli zrobić takie tu właśnie
Promienie piękne.
monstrancji promienie, to zwykły kartonik, bo kartka jest za cienka, zwykły kartonik resztką tej folii, która nam została, tak jak ciocia przyklejała wczoraj do kulek, przyklejamy folię do kartonika i jak mamy taki przygotowany materiał, wycinamy jak nam się podoba. Takie długie promienie albo krótsze. Ja tutaj umocowałam je na wykałaczce. Można też ozdobić, bo my jeszcze sobie tu próbowaliśmy zdobić takimi małymi cekinkami, które się błyszczą. Widzicie, zaczęliśmy sobie w ten sposób. Naprawdę, no, pomysłów jest dużo. Praca, myślę, bardzo ciekawa.
A musi to być piękne. A musi to być piękne, tak? Monstrancja musi być naprawdę piękna, bo my przychodzimy, jesteśmy z Panem Jezusem. To nie jest dla nas, to jest wszystko dla Pana Jezusa. Także,
I tak sobie pomyślałem, jak ciocia tutaj mówiła i przygotowywała tę monstrancję, że co prawda mamy październik, wiecie, nie? Ale tak za dobre pół roku będzie też Boże Ciało. A Boże Ciało zawsze jest taką fajną okazją do tego, żeby nie tylko jakoś tam, może tak jak zawsze co roku ozdobić okna, ozdobić cały dom, z radości właśnie tego, że Pan Jezus nas odwiedza, że wychodzi na nasze ulice, ale może wtedy właśnie taką monstrancję też warto pamiętać i wtedy też ją przygotować, bo też jest to piękny, piękny taki symbol naszej miłości, naszego oddania.
a w rzeczywistości najważniejsze, żeby chodzić, odwiedzać Pana Jezusa, towarzyszyć Mu. O to właściwie chodzi w tym wszystkim, nie?
Dokładnie.
I do tego chcemy Was też bardzo zachęcić i sami siebie, żeby jak najdłużej trwać przed Jezusem, przy Jezusie. Właśnie kiedy jest też wystawienie w Waszej parafii, może jest kaplica, może są godziny adoracji. Sprawdźcie to, sprawdźcie to i spotkajmy się tam.
A jak czasem nie zdążycie, nie dacie rady, jesteście za bardzo zmęczeni, to po prostu chwytacie za różaniec i też się spotykacie z Panem Jezusem, spotykacie się z nami na modlitwie różańcowej, do której Was znowu bardzo, bardzo serdecznie zapraszam. Do zobaczenia jutro z Panem Bogiem.
Z Panem Bogiem.
Trzecia tajemnica bolesna, ukoronowanie Pana Jezusa koroną cierniową. Źli ludzie założyli Panu Jezusowi na głowę koronę, ale nie taką prawdziwą, ale taką z cierniami, z kolcami, które raniły Jego głowę, tak że leciała mu krew. Zamiast berła dali mu trzcinę, a zamiast królewskiego płaszcza brudną czerwoną szmatę i śmiali się z niego. Ile zła można uczynić drugiemu człowiekowi przez naśmiewanie się z niego? Na przykład, że ktoś ma duży nos, ma krzywe nogi, ma zeza albo inaczej się ubiera. Takie słowa zawsze trafiają prosto do serca i bardzo ranią, i bardzo długo się je zapamiętuje. I one przynoszą bardzo dużą przykrość. Połóżmy teraz rękę na naszych sercach i powiedzmy: Panie Jezu, nie chcę się z nikogo śmiać.
A kiedy ktoś się ze mnie będzie śmiał, chcę pamiętać o Tobie. Dodaj mi siły, bym potrafił wybaczać. Odmówmy teraz dziesiątkę różańca.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi.
Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
Jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
O
mój Jezu, przebacz nam nasze grzechy, zachowaj nas od ognia piekielnego, zaprowadź wszystkie dusze do nieba i dopomóż szczególnie tym, którzy najbardziej potrzebują Twojego miłosierdzia.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.
Pan z wami. Przez niepokalane serce Maryi niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.